Kolejna stacja, teraz są po prawej stronie przydziały. O proszę, jedzie metro. W drugą stronę. I, i jadymy dalej. Metro Słodowiec. Ruchome schody warszawskie.
Następna stacja Stare Bielany.
Przedział techniczny, dobra, teraz naj... A teraz będzie stacja, która mi się najbardziej po podoba. Która, za... która zawiera bardzo wiele elementów drewnianych, ozdobnych. Po prostu uwielbiam. Proszę bardzo. Proszę, piękna stacja, najpiękniejsza w Warszawie moim zdaniem. Żaden plac Wilsona, kurde. O, proszę. Moja najukochańsza stacja. Bardziej ulubiona.
Następna.
No, teraz moja stacja. Moja właściwa.
No i jesteśmy po drugiej stronie świata, proszę bardzo. Metro Wawrzyszew. Ta. Autobus do meczetu na Ochocie, proszę bardzo. sto osiemdziesiąt cztery. A tam przed nami, a tam przed nami ostatnia stacja metra, metro Młociny. O, tak jest. A to jest moje osiedle. Tutaj. To jest bazar Wolumen. A dokładnie w środku kadru jest mój blok. Ja, ja z tego z swojego balkonu widzę ten właśnie punkt. Czyli widzę teraz swój balkon. O, cześć, siema.
On już coraz gorzej wygląda. On już coraz gorzej wygląda. Coraz gorzej się czuje.
Proszę bardzo, bazar Wolumen. No i stacja metra Wawrzyszek. Tak, fabryka, o kurde.
Moje osiedle, proszę, Kasprowi, ulica Kasprowicza, Bazar Wolumen.
Pełna, czujesz moją zazdrość, stoi koło ciebie i
Proszę bardzo, bardzo, Bazar Wolumen. Ma dwóch właścicieli. To jest ta stara część bazaru, która była zmieniana od czasów P R L u zupełnie, tam się nic nie zmieniło. Stare budki, kompletnie nic się nie zmieniło. To ma być zostać wyburzone, ma być jakaś nowa inwestycja, cała ta część tutaj. Proszę bardzo, a tu jest te nowoczesne pawilony, to jest już inny właściciel zupełnie. Stowarzyszenie Kupców Warszawskich, coś takiego. Kurde. A. Tak wygląda całość. Proszę. A to jest osiedle, osiedle Wrzeciono. O, Wrzeciono. Dla, budowane dla pracowników Huty Warszawa. A Huta Warszawa to jest, to są tamte kominy. Tam w oddali, to jest Huta Warszawa, obecnie Hucia Barcioli. Tam wytapiają stal. Najwyższej stal stopową. Piece ten, opor, yy, ługowe, oporo, ługowo-elektryczne. Już dawno się nie używa węgla. Tam w kominy widać w oddali.
Nie, już jestem przy biletomacie, już nie widzę. Teraz już nie, bo ja widzę do frakcji. No bo ja Gdzie o, to jak zwykle taki kanapki tutaj. Przemęczony jest. Ciekawy jestem czym. No a skąd?
System, system parkuj i jedź. Czyli dwa miejsca normalne i dwa dla niepełnosprawnych. To jest dla pasażerów metra warszawskiego. Jeśli mają, ktoś ma kartę miejską, to może dojechać samochodem do metra i tutaj zostawić samochód. Wszędzie kamery, kurczę. Szlaban. O. Dzień dobry, dzień dobry. To co to jest? Dobra. Jedziemy, jedziemy dalej.